Cześć, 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 witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved na kanale RiviK z sezonu drugiego. Dziś zajmiemy się oswajaniem Basilosaura. Zapraszam do oglądania. Dobra. Basilosaur to jest ten tata, taka jakby powiedzieć orka troszeczkę, którą pewnie wielu z was już spotykało. Najczęściej w towarzystwie wielu płaszczek. Aczkolwiek zauważyłem, że tu chyba nie ma żadnych płaszczek. Może to być spowodowane tym, że ostatnio jak oswajałem mozozaura, tutaj wybijałem wszystko, co mi wpadło pod zombie. Pamiętam nawet, że niechcący zbliżyłem się do jakiegoś basilozaura, przez co wszystkie płaszczki latające wokół niego rzuciły się na moje megalodony, które następnie się ich pozbyły. I to jest chyba ten sam, albo nawet drugi, bo wiem, że mają takie dwa przypadki. To jest chyba właśnie, tak, na 115 poziomie samica. Dobra. Jak takiego basilozaura się oswaja? Oswajamy go w sposób pasywny, kładąc sobie w ostatnim slocie jego preferowane żarcie. Zrobiłem sobie aż 10 kibelków, ale chyba to jest nadmiar, no ale będę miał najpotem. Dobra. Podpływamy sobie do niego i dajemy mu. Zjadł to sobie i nabiło mu się już 33%. A to jest w sumie bardzo dużo, więc wystarczy, że damy mu jeszcze dwa takie kawałki. To będzie, widzę, dość proste. Nawet bardzo proste. Zawsze uważałem, że basilozaur to jest jakieś, wiecie, zwierzę na wyższym poziomie, które oswajamy, kiedy już jesteśmy faktycznie mocno rozwinięci, mamy odpowiednie do tego narzędzia i tak dalej. A widzę, że jego oswajanie naprawdę nie jest trudne. Wystarczy, że pozbędziemy się płaszczek, które wokół niego pływają. I to wcale nie jest takie trudne. Dobra. Poczekamy sobie, aż znowu zgłodnieje. <laughs> Tak to jest zawsze, że kiedy oswajamy coś pasywnie, to najpierw musi to zgłodnieć, a to pierwsze jakby głodnięcie dość długo trwa. Tam jest jakaś już płaszczka pływa. Dobra. I tak właściwie odkryłem niedawno, że chyba z tego co zrozumiałem, czytając sobie na wiki, Basilosaur jest chyba ssakiem. Chociaż to jeszcze muszę sprawdzić, bo ponoć oddycha tlenem, ale tego też jeszcze nie wiem i nie jestem wam w stanie potwierdzić. Dobra. Mam też na niego siodło przygotowane. O dziwo też nie było jakieś mega drogie, tam parę, tam chyba z 200 skóry, trochę fiberu, a reszta to tam chyba 55 sztabek żelaza. To jest śmieszna cena, jak na mój poziom rozwoju. Dobra. Czy nie ma dookoła jakichś wrogów? Chyba nie. Dobra. Czekamy sobie jeszcze chwilę. Tam w ogóle coś się błyszczy. To są chyba bąbelki wychodzące z jakiejś wodnej jaskini. To chyba w tej, której przed chwilą byłem, bo byłem w takiej jednej jaskini. Gdzie jest mój... A. Byłem w takiej jednej jaskini, w której znalazłem masę różnych fajnych rzeczy, takich jak na przykład kryształy i perły. A znalazłem tam też notkę o zachowaniach ptaków.
w Arku. Dlatego teraz mam ten efekt właśnie zwiększonego expa. No, musimy czekać, aż zgłodnieje, ale jak już raz zgłodnieje, to potem to jakoś pójdzie. No tylko tak jakby pierwszy raz tak długo głodnieje, a potem to już bardzo szybko leci. I co ciekawe, co do Basilosaura, jego tak jakby specjalną zdolnością wiem, że jest to, że jest odporny na porażenia prądem, z tego co wiem. Na przykład węgorze nie mogą go spowolnić, a meduzy chyba nie mogą sparaliżować, z tego co zrozumiałem, czytając sobie o nim na wiki troszeczkę. Sobie to sprawdzimy, może nie od razu nie na meduzach, tylko na przykład na węgorzach, które są w sumie dużo lepszym sposobem na sprawdzenie jego odporności na prąd elektryczny. No bo ponieważ węgorze nas tylko trochę spowolnią, a meduzy nas od razu z niego zrzucą. Widzę, że już się doczepiła do niego jakaś płaszczka. Dobra. Czy ty już możesz jeść? Jeszcze chyba nie. Jeszcze musimy czekać. Nie, nie możemy jeszcze. Pozbyłby się tej płaszczki, wiecie? Bo mnie irytuje. Tylko żeby nie uderzyć przypadkiem Basilosaura, bo to byłoby dość niefajne. A, zdajmy mu dwa razy więcej. Na luzie go pokonamy, tą płaszczkę. No i pokonana. To super, ekstra nam poszło. Dobra. Czy ja mogę ci w końcu dać coś do jedzenia? Widzę, że bardzo długo głodnieje. Wręcz nad wyraz długo. Nawet nie robię cięcia. Uuu, płaszczka jest kolejna zirytowana na mnie. Nawet, jaka w ogóle też ładna, kolorowa, patrzcie. Ma tutaj oznaczenia właśnie, że ma jakieś specjalne kolory. W sumie bym wam pokazał, jak ona wygląda. Poczekajcie, może sobie wypłyniemy. Nawet nie robię cięcia przy jego oswojeniu, bo widzę, że on naprawdę będzie szybki do oswojenia. No, ładna ta płaszczka, patrzcie. Aż żal mi jej zabijać, no ale albo płaszczka, albo ja. Oswoiłbym sobie ją nawet, ale mam dość niski poziom, więc w sumie to nie. Dobra. Idziemy szybko do naszego Basilo. Nadal nie możemy go nakarmić. Dobra. Nakarmiłem go tu już kolejnym kibelkiem. I teraz będzie już raczej to szybko szło. Wystarczy, że damy mu jeszcze tylko jeden kibelek, jeden przysmak. Dobra, załatwmy może tego megalodona. Zadaje nam pożałosne 20 punktów zdrowia. Ja wolę się ichtiozaurem nie bić, ponieważ on raczej nie jest stworzony do walki. Ale z takim 10-poziomowym megalodonem sobie raczej poradzi. Tak mi się przynajmniej wydaje.
No i go pokonaliśmy, dobra. Chodź do naszego Basilo. Zobaczymy, czy możemy go już nakarmić. Pewnie aż tak szybko to nie. No i znowu będziemy musieli czekać, ale chyba nie, już nie aż tak długo. Pewnie tylko chwilkę. Mam nadzieję, bo zrobiłem przed chwilą cięcie. Ominąłem moment karmienia. I teraz znowu będziemy czekać i znowu pewnie zrobię cięcie w momencie karmienia. Plezjozaur. Z nim już by wolałbym się nie bić, bo ma aż 5000 punktów zdrowia. A obrażenia też ma całkiem sowite. Ta luneta jest też całkiem przydatna, bo na przykład mogę sobie właśnie sprawdzić, które zwierzęta są wobec mnie agresywne i przed czym muszę w tym momencie uważać. Widzę, że tu kolejna płaszczka sobie pływa. Dobra, oswoił się. Naprawdę było bardzo łatwe i przyjemne oswajanie. No, można powiedzieć, chyba to było moje pierwsze tak przyjemne do oswojenia zwierzę. Dobra, wsiądźmy sobie na niego. A nie, nie oddycha tlenem. Myślałem, że oddycha tlenem, bo coś tam słyszałem, że właśnie oddycha tlenem. I tak, kiedy na niego siadamy, jesteśmy teraz odporni na niskie temperatury. Ale nie wiem, o co właśnie chodzi z tym prądem. Wiem, że teraz jak sobie pływamy, to on widzę, że tam całkiem szybko zasuwa. Dobra. Czy on potrafi, widzę, tylko gryźć? Dobra, najpierw sobie odprowadźmy naszego Ichtio do bazy. Aha. Pod prawym nic nie ma, pod lewym też nic nie ma. Dobra, i dzięki niemu jesteśmy teraz odporni na niskie temperatury. Tylko napisał izolacja. Czysto teoretycznie, jeśli coś jest dobrze odizolowane, to również nie przewodzi prądu. I jestem faktycznie ciekaw, czy faktycznie ten Basilosaur będzie mnie chronił przed niskimi temperaturami. Widzę, że ma problem właśnie z tym, z saminą. Ropa. Surowiec. Gęsta kropla oleistego atramentu może być rafinowana na paliwo. Aha, dobra. Czyli chyba Basilosaur będzie nam hodował olej. Takie mam wrażenie. Ropa, surowiec. Mam wrażenie, że właśnie wyciągnęliśmy z Basilosaura ropę, albo coś, co jest bardzo podobne do ropy, tak jak w przypadku ślimaków. Ich wydzielina jest bardzo podobna do cementu, tak w przypadku Basilosaura może wytwarzana przez niego substancja jest podobna do ropy, którą właśnie sobie wyciągnęliśmy. A, tylko ona się psuje, patrzcie. To jest też ciekawe. Nie wytwarza jej pewnie zbyt dużo, pewnie tam po jednej sztuce co jakiś czas.
I to jest pewnie dość spore ograniczenie, ale się tym nie przejmujemy. Dobra. Jego elektroodporność sobie zaraz testujemy, ale wow, on ma 16 tysięcy punktów zdrowia, to jest całkiem sporo. A w sumie aż taki duży nie jest. Dobra. Ja bym sobie jakiegoś koela, jakąś latimentię załatwił. Widzę, że aż tylko 187 zadaje. Chociaż w sumie to aż 187, bo tak jak mówię, jest dość mały. Jest, no, jest duży, ale jest jak stosunkowo w porównaniu z innymi wielkimi zwierzętami wodnymi jest dość mały. Dajmy mu jeszcze w staminę, dajmy mu w atak, dajmy mu jeszcze w atak. Ma aż widzę 1000 dźwigu, więc z tym też nie ma problemu. Platformy na niego nie znalazłem, więc na Basilosaurze nie da się budować platform. Dobra, to płyńmy sobie już tylko do bazy i zaraz się nim gdzieś przepłyniemy. Tak, pod kontrolą i pod prawym nie ma żadnych umiejętności. Potrafi tylko gryźć, ale widzę, że nawet całkiem szybko. No. Dobra. Zaraz dopłyniemy na miejsce i zaraz wracamy naszym Basilosaurem gdzieś głęboko. On ma, tak jak mówię, on ma 16 tysięcy punktów zdrowia na start, więc nie muszę się martwić, że straci dużo zdrowia. Że mi umrze przypadkiem od tych węgorzy. Na meduzach już wolałbym go jednak nie próbować, bo no, meduzy to jednak meduzy. Potrafią zrobić małe kuku. Dobra. Widzę, że on nawet całkiem fajnie skręca. Prawie w miejscu. To jest na pewno na plus. Jest też całkiem fajny, bo tak jak mówię, izoluje nam temperaturę. Zaraz zobaczę w sumie, ile mamy teraz odporności przed chłodem i temperaturą. Mamy 800 przed chłodem i 640 przed wysoką temperaturą. Więc jest całkiem nieźle. Dobra. Ja pójdę poszukać jakichś węgorzy i zaraz sobie sprawdzimy, czy faktycznie Basilosaur jest odporny na porażenia prądem. Dobra, znalazłem jednego węgorza. Co ciekawe, faktycznie on wytwarza ten surowiec dość powoli, aktualnie mam dopiero 6, ale tym się nie przejmujemy. Bardziej przejmujemy się tutaj tym oto właśnie węgorzem i chcę sprawdzić, czy jesteśmy odporni na porażenia prądem. Jak widzicie, może nas tam normalnie gryźć ten węgorz, ale jesteśmy odporni. Jak widzicie. Patrzcie, poczekajcie, tak musi się węgorz naładować i znowu robi wyładowanie i znowu jesteśmy odporni, jak widzicie. Więc nasz Basilosaur nie ma z tym większych problemów. Dobra. To tak, ja bym sobie jeszcze sprawdził, czy faktycznie jest odporny na... Czekajcie, tylko mam trochę bełtów. Mam bełty, bo sprawdziłbym sobie jeszcze, ja bym sobie jeszcze sprawdził z chęcią, czy jest odporny na meduzy. O, to jest kolejny Basilosaur, patrzcie. No widzicie, on już jest na przykład otoczony właśnie płaszczkami, tak jak o tym mówiłem. Jestem ciekaw, czy jestem w stanie sam też jakoś zbierać sobie do siebie te płaszczki, żeby zrobić sobie taką mini armię. Obstawiam, że nie.
Pewnie to ma być tylko utrudnienie przy jego oswajaniu i bardzo słusznie, ponieważ Basilosaur moim zdaniem jest aż skrajnie łatwy do oswojenia. To jest chyba najprostsze do oswojenia zwierzę w całym oceanie. Tak obstawiam. Nawet od Ichthyosaurusa, o ile go już mamy. Dobra. Popłyniemy sobie jeszcze do naszego portu. Tam gdzieś na pewno niedaleko kręcą się jakieś meduzy, które z chęcią bym na nich przetestował, czy jestem odporny na porażenia przez nie prądem. Jeśli tak, to chyba znalazłem moje ulubione zwierzę do zbierania. Do zbierania właśnie biotoksyny. W sumie chyba jedno z niewielu zwierząt, które może zbierać biotoksynę, no bo patrzcie. Zbierając je jakimkolwiek innym zwierzęciem, mamy dość sporą szansę, że zostaniemy porażeni, zrzuceni z siodła i będziemy musieli się jakoś poradzić z tymi meduzami. A na przykład takim, widzicie, Basilosaur możemy sobie wpłynąć, wygryźć je wszystkie, zdobyć z nich właśnie biotoksynę i się nie przejmować tym, że zostaniemy porażeni. To jest bardzo fajne. Dobra, tu mamy... No dobra, czekajcie, spróbuję w ogóle podpłynąć do tej płaszczki, zobaczymy jaka będzie w stosunku do nas. Są agresywne, no kto by pomyślał. Dobra. Dobra, dobra. Mam kuszę przygotowaną. Teraz uwaga, podpływamy do nich. Uwaga. I... Tak. Basilosaur jest całkowicie odporny na porażenia prądem. Nie dość, że nie dostajemy tego efektu, że jesteśmy porażeni, to nawet obrażeń nie otrzymuje, jak widzicie. Więc jest idealnym zwierzęciem do zbierania biotoksyny. Jak widzicie sami. I to chyba to będzie jedno z moich ulubionych zwierząt w tej grze. Widzicie, już mamy 100 biotoksyny, nie tracąc przy tym ani grama zdrowia. No i to jest bardzo fajne. Basilosaur niestety jest troszeczkę powolny. No, chyba jest nawet troszeczkę wolniejszy od Megalodona, który mamy u nas w bazie. Ale i tak za to, że jest odporny przed właśnie prądem i daje nam odporność przed bardzo niskimi i bardzo wysokimi temperaturami, to plus dla niego. To są właśnie jego umiejętności takie bardziej pasywne, bo umiejętności dzielą się na takie bardziej aktywne i pasywne. Aktywne to są takie, które możemy aktywować, na przykład, nie wiem, jakaś szarża zwierzęcia, albo nie wiem, na przykład jakiś mega wysoki, potężny skok. A takie pasywne to są na przykład, nie wiem, odporność właśnie na prąd, odporność przed jakimiś truciznami i tak dalej, i tak dalej. Takie jakby, wiecie, automatyczne, nad którymi nie mamy większej władzy. Widzę, że ma też całkiem spory zasięg ataku tym swoją szczęką, nie musimy się jakoś mocno odwracać.
No i już faktycznie mamy tego trochę. Widzę, że on zbiera to w dość małych ilościach, ale i tak nie musimy się tym specjalnie przejmować, bo nawet mała ilość zbierana w tak prosty sposób jest dość sporo wart. Dobra. Weźmy sobie od niego tą biotoksynę. Z takiej biotoksyny mogę sobie właśnie zrobić już 50 potężnych strzałek usypiających. Na jego oswojenie zużyłem zaledwie 3 kibelki, a miał dość spory poziom, bo miała 115. Mam nadzieję, że wymyślicie jakieś fajne imię. Ja bym w sumie mam na fajny pomysł. Na razie ją nazwę... Nie to. Orka, po prostu orka. Zawsze mi się kojarzyła z orką przez te swoje takie białe paski. Poza tym jest samicą, więc w sumie odmiana żeńska orka, ta orka. Na pewno zmienię to imię, jeśli ktoś całkiem fajny poda mi w komentarzach. Jestem otwarty na wasze propozycje, a na razie wpływamy sobie do naszego portu i będziemy powoli kończyć. I dzięki temu, że Basilosaur jest odporny na porażenie prądem, będzie nam też przydatny do oswojenia za niedługo kolejnego zwierzęcia wodnego, o którym powiem już też za niedługo. A na razie będę się już powoli z wami żegnać. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, ale w ogóle słodkie jest to zwierzę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam was również na Discorda, do którego link macie w opisie filmu. No i co? Żegnam się z wami, mając zwyczaj mawiać w tych sytuacjach. Elo, elo.